Siemano! Słuchajcie, podbudowany wczorajszą wycieczką, waruneczkami, jakie panowały na górze, no postanowiłem powtórzyć dzisiaj sytuację. Lecę jeszcze raz na Szyndzielnię. Eee, może Klimczok, ewentualnie jeszcze Kołowrót i Kozia Góra, ale to zobaczymy na miejscu, jakie będą warunki. Bo szczerze mówiąc, troszeczkę obawiam się sytuacji, że to, co wczoraj już było rozmrożone i zlewało się ze szlaku, w nocy zamarzło, bo w nocy był mróz, z tego co patrzyłem. Zresztą szyby rano były do skrobania w samochodzie. Teraz mamy trzy stopnie, ale to mocno świeci słońce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na miejscu. Szyndzielnia na pewno, e, resztę postanowimy na górze. No i co? Kawa jest, sprzęt jest, forma jest, no to ogień. Tak to dzisiaj wygląda. Warunki zupełnie inaczej. Czyściutkie niebo. Niżej troszeczkę mgiełki, ale myślę, że to podejdzie do góry, zanim tam wjadę. Temperatura pięć i sześć dziesiątych stopnia. Chociaż tyle nie ma. To jak się słoneczko oprze o licznik, to wtedy tak pokazuje. Myślę, że będzie koło zera, jednego stopnia maksymalnie w cieniu. Szyndzielnia przed nami, za tymi drzewami. Z tyłu jedzie dzisiaj moja małżowina. Także jedziemy dzisiaj razem, rodzinnie. No i co? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że sto procent w siodełku, tak jak wczoraj. No co? No i tak to wygląda dzisiaj. Zobaczcie sami, tu dołącza żółty szlak. I tu jest ta czwóreczka do zrobienia. Ostatni taki ostry kawałek, gdzie trzeba popracować. Ten żółty szlak fajny jest do zjazdu, ale nie polecam wjazdu, chyba że ktoś lubi rowerek nosić na plecach. Wtedy zapraszam. Za mną leci moja małżowina na tym trudnym etapie. Ja się tu trochę męczę, ale ogień. Lecimy.
No i tu już końcóweczka, nagroda. Tak jak powiedziałem, no zresztą zobaczcie sobie, jak to wygląda, że tu nie ma co gadać. Tu trzeba lać. Także w schronisku Poziorku prawdopodobnie, jak Bóg pobłogosławi. No i tu już nagroda, potem jeszcze ta ostra końcóweczka pod schronisko wzdłuż tej krótkiej górki zjazdowej, trudno to nazwać nartostradą. Z tyłu jedzie Hania. Troszkę została mi, ale to dlatego, że ja na tej ostatniej spirali, na tej czwóreczce lubię ciężej popracować, żeby dostać potem właśnie tu już tą nagrodę w postaci tego prostego podjazdu do schroniska. No i tu się zbliżamy już do góreczki, gdzie będzie ostatni podjazd. No i to już końcóweczka pod schronisko. Zaraz rozpocznie się ten podjazd pod tą góreczkę i tam widać już budynek schroniska. Tam sobie chwilę odpoczniemy. Klimczok raczej na bank. Warunki świetne. Tak to wygląda dzisiaj. Tam w te taterki, nie wiem, czy to będzie widać. Przybliżymy troszeczkę. Tak to wygląda Babia. Taterki. Dzisiaj. No i mamy szczyt Szyndzielni. Konkretnie. Piękne widoki, słońce świeci. W słoneczku pięknie ciepło, w cieniu gorzej. Tu dojeżdża Hania do mnie właśnie. Pewnie mnie minie i pojedzie. A jakże? No i ciśniemy dalej na Klimczok. Decyzja zapadła. No nie pomyliłem się, poszła jak burza. No i trzeba gonić. Także, no jesteśmy na szczycie Klimczoka. Tak to mniej więcej wygląda dzisiaj. Taterki, Babia, Pilsko. Tutaj stał wieżą Skrzyczne. Tu Ania szykuje się do fotorelacji.
No i tak to wygląda. Trochę inaczej jak wczoraj. Każdy dzień w górach jest inny. Chociaż była końcówka trochę ciężej do podjechania, bo było bardziej szyb-, sypko. Śnieg się sypał, koło buksowało, ale to jakieś ostatnie piętnaście dwadzieścia metrów. I tu słoneczko ładnie operuje, dając odrobinę ciepła w tym mrozie. Miód. Tak, tu jest szczyt Szyndzielni.
No, to
Teraz lecimy już na dół. Powolutku, tam można sobie zobaczyć, jakim syfem my oddychamy. Ta szara poświta to jest właśnie to, do czego za chwilę będziemy zjeżdżać. Hania już poleciała, dzieci tam widzę na sankach. No i co, lecimy. Nie kręcę na zjeździe. Szkoda zębów. Jedziemy. Słuchajcie, podsumowując dzisiejszą wycieczkę, muszę powiedzieć, że było zupełnie inaczej jak wczoraj. Aż się nie chcę wierzyć, że byłem w tych samych górach. Zupełnie inne warunki i dojazdy, i widokowe. Wczoraj pięknie, dzisiaj jeszcze piękniej. Zjazd może trochę bardziej niebezpieczny, bo więcej lodu się pojawiło. No i mimo, że jest yy, na dole przy samochodzie miałem już siedem stopni, to wydawało mi się, że jest dużo zimniej, dużo chłodniej. Musiałem sobie ubrać na zjazd rękawiczki. No i tyle, no. Cieszy, że sto procent w siodełku. Sprzęt wytrzymał. Wszystko w temacie. Do następnego.